Dzień dobry, dzisiaj witam Cię w bardzo niecodziennym Power Poniedziałku. Niecodziennym, ponieważ tym razem będzie o budowaniu zespołu, a o tym jeszcze dotychczas tak dużo nie mówiłam. A na kilka minut przed szkoleniem Zespół Marzeń, które regularnie prowadzę i zapraszam Cię na nie bardzo serdecznie, Larysa Sobiech, jedna z uczestniczek moich szkoleń, zadała mi kilka pytań na temat budowania zespołu. Jeżeli jesteś taką osobą, która jest przedsiębiorcą, początkującym przedsiębiorcą i już powoli czujesz, że nie masz w co rąk włożyć, nie masz czasu, wszystko wali ci się na głowę, to być może już minął nawet ten czas, kiedy trzeba było zaprosić na pokład pierwszą osobę swojego zespołu. Ja od wielu lat prowadzę zespół, przez kilka lat, przez 4 dokładnie, prowadziłam zespół zdalnie, mieszkając w Belgii, podczas gdy zespół RBC mieszkał w Polsce. W związku z czym odpowiadam tutaj Larysie na kilka takich kluczowych pytań, między innymi na takie, kiedy zaprosić pierwszą osobę do swojego zespołu. Zobacz ten odcinek, no i mam nadzieję, że zobaczymy się na szkoleniu Zespół Marzeń.
Hej, słuchajcie, to teraz idziemy porozmawiać z Kamilą. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy.
Zapraszam Cię, Laryso. Hej, zapraszam. Jak forma dzisiaj?
Wszystko w porządku, jak u ciebie?
To zapraszam, jeszcze się szykujemy.
Tak, no to musimy to dokończyć, oczywiście.
Kochani, my się jeszcze szykujemy na szkolenie Zespół Marzeń i no, jeszcze trzeba się wyszykować. Larysa już ma pięknie wyprostowane włosy, ja jeszcze nie. Magdalena nasza fantastyczna, ona wszystko potrafi, łącznie z prostowaniem włosów. Laryso, co byś chciała?
Co byś chciała? Ja bym chciała z tobą porozmawiać na temat budowania zespołu, bo dzisiaj tutaj jesteśmy, więc korzystając jeszcze z okazji, że mamy kilka dosłownie minut, zadam może 2-3 pytania wstępem. Kamila, od czego powinno się zacząć? Jaki jest ten właściwy moment i sygnał dla przedsiębiorcy, takiego, który prowadzi samodzielnie swoją firmę, że powinien zatrudnić kogoś do zespołu i zacząć go tworzyć?
Jeżeli jesteśmy samozatrudnieni, zaczynamy jakąś działalność, no to na początku to jest walka o przeżycie. Przeżycie finansowe, w związku z czym mało kto myśli o tym, że może na przykład sobie zatrudnić asystentkę albo kogokolwiek, kto będzie wspierał jego działania, w związku z czym z reguły ludzie po prostu wszystko robią osobiście. Osobiście dokumenty wszystkie zbierają, odbierają telefony, odpisają na maile, wykonują usługę tą, do której zostali stworzeni. No, robią wszystko, strony internetowe niektórzy sobie wszyscy robią. Tak. Więc oczywiście w zależności od tego, jaką mamy sytuację finansową, no to ja rozumiem, bo ja też na samym początku wiele rzeczy robiłam osobiście. Więc tak długo, jak długo to jest konieczne i takie naprawdę, że nie możemy sobie po prostu finansowo na to pozwolić, no to możemy akceptować to, że pracujemy za wszystkich. Natomiast im szybciej tylko możemy, tym szybciej powinniśmy poszukać osoby, która albo nas odciąży od zadań, których nie lubimy i w związku z tym nie wykonujemy ich zbyt dobrze. Na przykład jest mnóstwo przedsiębiorców, którzy totalnie się gubią w swoich fakturach, w swoich dokumentach i no, taka asystentka bardzo by im pomogła, czyli osoba, która przypilnuje dokumentacji, ale też na przykład będzie odpowiadała na maile i te maile nie będą czekały więcej niż 48 godzin, bo przecież niektórzy mówią, że oni są po prostu zarobieni i nie odpisują przez tydzień, ale w ten sposób też tracą klientów. Czyli jeżeli ty na przykład jak jesteś podologiem, no to ty jesteś stworzona do tego, żeby pracować po prostu w tym konkretnym zawodzie, a nie żeby, nie wiem, ustawiać reklamy na Facebooku, przygotowywać jakieś teksty, robić wiele innej papierkowej roboty. Więc jak najszybciej tylko możesz, to po prostu decydujesz się na rzeczy, które nie jesteś do nich stworzona, żeby je zlecić komuś innemu, komuś, kto będzie właśnie do tego stworzony. No i później oczywiście tych rzeczy zleca się coraz więcej, tak, żeby koncentrować się tylko i wyłącznie na swoim zadaniu, tak jak ja koncentruję się tylko na swoim, na niczym innym.
No, powiem Ci, że to jest takie bardzo, bardzo fajne, bardzo treściwa odpowiedź, przydatna na pewno dla wielu właśnie osób, które zmagają się na co dzień z tym, że robią wszystko po prostu w swojej firmie, nie oddając kompetencji innym. A jakby w kontekście tego...
Bo nikt tego nie zrobi tak dobrze jak oni.
Tak, to też jest.
Tak? Prawda?
Ale to jest przekonanie bardziej, czy...
Tak. Oczywiście, że to jest przekonanie tylko i ja pamiętam ten czas, kiedy ja również miałam takie przekonanie, że ja wszystko zrobię najlepiej.
Właśnie kolejnym pytaniem miało być to, jak u ciebie to wyglądało właśnie, jak u ciebie wyglądała sytuacja zatrudnienia pierwszej osoby i kto to był?
To najpierw ci odpowiem, najpierw jeszcze o tym przekonaniu. Po pierwsze, ja też kiedyś myślałam, że wszystko zrobię najlepiej, ale zanim jeszcze prowadziłam tą firmę, którą teraz mam, czyli firmę szkoleniową, zarządzałam zespołem sprzedażowym, byłam odpowiedzialna za budowanie zespołu sprzedażowego, rekrutację, sprzedaż, szkolenia. I miałam takie przekonanie, że no przecież no ja to zrobię lepiej i szybciej. W związku z czym pracując nawet ze swoim zespołem, do wszystkiego ja byłam niezbędna. Wszystko musiałam ja przyklepać, ja zatwierdzić i tak dalej. I w pewnym momencie zdałam sobie sprawę z tego, że jeżeli chcę mieć większą skalę swojego działania, to już jestem coraz bardziej zmęczona. Jeżdżę ze spotkania na spotkanie, ze spotkania na spotkanie non-stop, po prostu w jakimś amoku totalnym, już jestem przepracowana i chyba na dłuższą metę ja nie zrobię tego lepiej i szybciej, ponieważ to będzie utrata jakości. Być może ktoś nie odpowie tak szybko i tak dobrze na maila jak ja, ale jeżeli ja będę miała do odpowiedzenia, nie wiem, 100 maili, to za chwilę ja nie będę i tak tak dobrze odpowiadać, jakbym mogła z punktu widzenia swoich kompetencji. Więc trzeba zaufać i trzeba oczywiście maksymalnie dobrze przygotować tę osobę do objęcia nowego stanowiska, no ale też trzeba zrozumieć, że na dłuższą metę po prostu my się wypalimy, wykończymy i nie będziemy robili tego już najlepiej.
I to była taka pierwsza rzecz, którą zrozumiałam dość szybko, że okej, ktoś dzisiaj zrobi to na 80% mojej możliwości, ale lepiej jest mieć 5 osób, które zrobią to na 80% moich możliwości, niż jedną siebie, która zrobi to na 100%. I nie ma ludzi niezastąpionych, naprawdę. Już po tylu latach, ja prowadzę firmę 20 lat już? Od 20, tak, od 20 lat. Mam NIP przedsiębiorcy, dokładnie 20 lat teraz będzie ostatniego, czekaj, 2019 rok, w marcu jest 20 lat, tak, dokładnie. Teraz, czyli teraz. I to zależy, kiedy opublikujemy ten odcinek. Natomiast jak ja zaczynałam teraz na przykład w RBC, to pierwsza osoba, która przyszła do RBC, to była taka sytuacja, w której ja byłam trenerem, czyli prowadziłam szkolenia i jednocześnie pisałam książki i sprzedawałam te książki przez internet. I pierwszą osobą, którą zaprosiłam do zespołu, to była osoba, która miała mi pomagać właśnie w wysyłaniu tych książek. Bo na początku, jak było tych książek 5 tygodniowo, no to ja tam oczywiście te znaczki lizałam, realizowałam te zamówienia w sklepie, zatwierdzałam, sprawdzałam codziennie tam, czy ktoś złożył zamówienie, odpisywałam na pytania i tak dalej. Ale w pewnym momencie pomyślałam sobie, że no, na dłuższą metę to przecież po prostu ja tego nie mogę robić. W związku z czym poszukałam pierwszej osoby, która wspierała mnie w odpowiedzi na maile klientów, potencjalnych klientów, jak również w wysyłaniu książek. I oczywiście ja wychodziłam z założenia, że na pewno ktoś się pomyli, jak będzie wysyłał książkę i na pewno źle wyśle, prawda? Albo się w sklepie internetowym nie odnajdzie. Dlatego dokładny standard z instrukcją obsługi tworzyłam. I zawsze sobie wyobrażam, no okej, no jak istnieją wielkie firmy, po prostu banki i tak dalej i funkcjonują, tak? Tak, założyciel wszystkiego nie robi, więc z pewnością w mojej firmie też tak może być.
Czyli słuchajcie, jeżeli następuje moment, w którym przepracowujecie się, nie macie czasu, nie wiem, na odpoczynek, wydaje mi się, że to też o to chodzi i czujemy, że mamy natłok obowiązków, to zaufajmy innym osobom, pozwólmy im wkroczyć do nas do firmy i tak jak Kamila wspomina, przygotujmy się do tego. I teraz nawiązując właśnie do przygotowania.
Ja bym właśnie nie czekała na ten moment, kiedy się przepracuję, tylko wiesz, jeszcze tak, starała się, no zanim to nastąpi, już po prostu tak zrobić.
Starała się takimi małymi krokami pewnie. Mhm. Reagować.
Mhm.
Co jeszcze u was funkcjonuje w firmie, co powoduje, że pracownicy wiedzą, czego się po prostu stosować i jak się, nie wiem, zachowywać i tak dalej, i tak dalej.
Na pewno misję naszej firmy, którą znają wszystkie osoby, które dołączają do naszego zespołu i już na etapie w ogóle rozmów, bez względu na to, czy to jest osoba, która do nas dołącza tak, niekoniecznie, że przyjdzie do nas pracować do biura, tylko gdzieś tam pracujemy zdalnie na jakichś tam projektach i nie jesteśmy nawet jedynym klientem tej osoby. To ten ktoś wie, czym się zajmujemy, co jest dla nas ważne, jaką mamy misję.
Wszystkie osoby, które aplikują do nas, wiedzą, jakie mamy później wartości, ale nie tak na zasadzie, że powiesiliśmy te wartości na ścianie i one wiszą. Ja dawno nie byłam w biurze, ale chyba one tam nie wiszą na ścianie, bo to nie o to chodzi, tylko rozmawiamy o tym, jakie mamy wartości i w jaki sposób w naszych działaniach te wartości się pojawiają, przejawiają, co to dla nas znaczy, na przykład, że ktoś jest odpowiedzialny albo coś w tym stylu. Oprócz wartości mamy kodeks honorowy. Kodeks honorowy, ja go opisywałam w książce Zasługujesz na sukces. Natomiast tak w skrócie mówiąc, to jest taki zbiór zasad, którymi się kierujemy, każdy względem siebie, później my jako członkowie zespołu, jak się traktujemy i jak my jako RBC traktujemy resztę świata. Czyli my kontra świat. I to też są takie zasady, których przestrzegamy, bardzo takie jasne. I osoba zanim dołączy do naszego zespołu, zostaje z nimi zapoznana i ma czas na podjęcie decyzji, czy ona jest w stanie się z nimi utożsamić i pracować, bo kompetencje kogoś, takie twarde kompetencje, że ktoś tam, nie wiem, umie coś wklikać po prostu w komputerze, czy odpisać na maila, to jest okej, to jest cenne, natomiast bardzo dużą uwagę przywiązujemy do postawy, czyli tych takich kompetencji miękkich i tego, jaki ktoś ma stosunek do rzeczywistości. Zanim ktoś do nas dołączy, no to oczywiście są rozmowy kwalifikacyjne, wszystko to, co normalnie jest w firmach. Potem jest czas próbny, czyli ten ktoś przychodzi na przykład na dzień, 2, 3 dni próbne, czy nawet tydzień. Od razu mówię płatne, <laughs> tak? Nie mówimy ludziom, że mają do nas przyjść pracować przez tydzień za darmo albo coś w tym stylu. Płacimy oczywiście za ten czas, kiedy ten ktoś się uczy. No i później lecimy, a później są standardy, jest osoba wprowadzająca, są standardy działań, w ramach których robimy wszystko. Są opisy stanowisk, umowa podpisana i wszystkie te rzeczy, które trzeba zrobić.
Tak teraz właśnie, jak opowiadałaś o tych umiejętnościach miękkich, Kamila, to chciałam się ciebie zapytać, czy na co dzień, bo jednak jesteś ileś tysięcy kilometrów od swojego biura, bo biuro mieści się w Gliwicach. Jaką masz, czy masz łatwość, czy trudność dostrzegania właśnie takich umiejętności tych miękkich albo talentów ludzi i dostosowywania do nich troszeczkę jakby zakresu obowiązków u ciebie w firmie? Czy tworzysz na przykład na nowo takie miejsca, czy po prostu podajesz więcej, czy coś innego do wykonania?
To prawda, teraz przez te wszystkie lata ostatnie, bodajże 6 lat, kiedy już buduję RBC, zawsze mieszkałam z dala od swojego zespołu. Tak, mamy duży dystans do siebie i często żartujemy z zespołem i zespół mówi, że to jest właśnie ten nasz sukces. <laughs> Że ja jestem daleko. Czasami się śmieją. I teraz faktycznie jest taka sytuacja, że ja mieszkam w Brukseli, oni są w Gliwicach i ja w biurze, ja wiem, może tak raz, może dwa razy w roku jestem. I oni zawsze mówią, że jak ja jestem, to jest to tak totalny tajfun i ja dezorganizuję po prostu pracę zespołu, więc nie mogłabym być. Ale może dlatego, że rzadko przyjeżdżam. No to wtedy jak ja przyjeżdżam, to faktycznie jest trudno. Każdy członek zespołu RBC jest diagnozowany. Żeby wiedzieć, jak się z kim komunikować, to korzystaliśmy z szkoleń struktogramowych, czyli struktogram, biostrukturę mózgu, w jaki sposób właśnie ta osoba funkcjonuje. Aktualnie wszystkie osoby w zespole RBC przechodzą po prostu przez testy na talenty Gallupa i w ten sposób ich sprawdzamy. Oczywiście nie przed przyjęciem do współpracy, bo tutaj akurat no, osoba przychodzi na określone stanowisko i to widzisz po prostu, czy ta osoba ma do tego kompetencje, czy nie, nawet po tych trudnych dniach. Natomiast później chcemy wiedzieć, w jaki sposób z nią postępować i co jest jej najsilniejszą stroną. I tutaj te talenty Gallupa nam pomagają. Mamy taką mapę zespołu, każdy ma instrukcję, jak z nim postępować, wszyscy wiedzą, jakie ja mam talenty, jak ze mną postępować, w związku z czym jest łatwiej. Oni wiedzą, kiedy ja się zapalam, dlaczego się piekle, o co mi chodzi, co jest dla mnie ważne, dlaczego się tam o pewne rzeczy tak dopytuję, dopytuję i dopytuję i żeby nie brali tego do siebie, bo to po prostu jest, tak, wynika ze mnie i to jest mój talent. Mam akurat taki talent maksymalisty i aktywatora i one bywają trudne dla ludzi wokół. Bo aktywator to jest taka osoba, która się po prostu totalnie zapala. Ciach, ciach, dobra, robimy, tak? To jutro robimy w ogóle rano coś. I dla ludzi, którzy potrzebują więcej czasu na przygotowanie się, to jest takie, tak, to jest trudne i ja wiem, że ja potrzebuję, okej, dobra, to może nie jutro, może za tydzień, ale te osoby też wiedzą, że po prostu zapalam się szybko do projektów, ale maksymalizator też powoduje, że na przykład bardzo często jakby ciężko spowodować, że ja powiem, że coś jest świetne, bo no dużo trzeba, żebym ja powiedziała, że coś jest świetne. Powiem, że okej, jest super, ale w prawie każdej rzeczy jeszcze widzę masę rzeczy, które można by było tam zmienić i poprawić i tak dalej. I ja pracuję nad tym, żeby się już nie czepiać, kiedy to nie jest faktycznie konieczne, ale oni wiedzą, że to nie będzie takie proste, żebym ja piała z zachwytu, ale to wtedy nie znaczy, że to jest źle zrobione. To chodzi o to, żebym ja wyraziła taki swój entuzjazm w stylu wow, jak pięknie to zrobiłaś, albo coś w tym stylu, to musi być naprawdę coś nie wiadomo takiego, bo rzeczy, które inni traktują jako coś świetnego, dla mnie są normą.
I w ogóle sobie nie wyobrażam, że mogło być inaczej. I te standardy są po prostu wysokie. Dlatego oni są diagnozowani i później to sprawdzamy. Mamy wewnętrzne również awanse, wtedy kiedy widzimy, że ktoś z zespołu ewidentnie po prostu przejawia jakieś, ale to ten ktoś, jego zadaniem jest to pokazać, jego zadaniem jest to powiedzieć. My nie siedzimy godzinami i się nie zastanawiamy, a co mu to dać, a do czego ona by się nadawała. Tylko no, mamy też w naszym kodeksie honorowym i w naszych wartościach odpowiedzialność, proaktywność, w związku z czym, jeżeli chcesz się czymś zająć, uważasz, że świetnie się odnajdziesz w jakimś projekcie, po prostu zawalcz o siebie w tym zespole, bo nikt nie zrobi tego dla ciebie. Więc taka opcja siedź cicho w kącie, znajdą cię, to nie jest u nas.
To teraz tak, my już się zamkniemy. Dziękujemy Kamili za pierwsze odpowiedzi. <laughs> Zamkniemy w sensie, teraz następuje prostowanie grzywki, proszę Państwa. Tego nie można obejrzeć na żywo. <laughs> Więc my już uciekamy na salę i tam będą kolejne pytania i kolejne odpowiedzi padały. Do zobaczenia.
Dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Jestem bardzo ciekawa tego, jakie są Twoje spostrzeżenia, jakie są Twoje uwagi, a być może ważne lekcje po zobaczeniu tego materiału. Podziel się proszę ze mną w komentarzu. To jest dla mnie bardzo ważne, tym bardziej, że po raz pierwszy nagrywam odcinki na temat budowania zespołu. Jeżeli jest coś, o co chcesz spytać, coś mam doprecyzować, coś Cię jeszcze bardzo interesuje, albo masz swoje inne sprawdzone sposoby na budowanie zespołu, podziel się nimi ze mną w komentarzu. Dziękuję Ci serdecznie i do zobaczenia w kolejnym Power Poniedziałku.